Serwus moi drodzy, witajcie ponownie na moim kanale. Jest bardzo wcześnie rano, bo jest 6:30. Ja wstałam tak rano, tak wcześnie, dlatego że jadę do fryzjera. Moja fryzjerka akurat miała taki poranny termin, więc jeszcze trochę nie ogarniam rzeczywistości, ale zbieram się i zaraz wychodzę na tramwaj, a Was zapraszam serdecznie do oglądania i do spędzenia weekendu ze mną. Wróciłam właśnie od fryzjera i konkretnie ciachnęłam włosy, ale stwierdziłam, że i tak mi szybko rosną, więc sobie je po prostu odświeżę i będzie mi lżej i wygodniej przede wszystkim. Nagrałam właśnie dla Was book haul, który już chyba, no tak, no już go widzieliście, jeżeli oglądacie ten film. Robię sobie kawkę, bo kupiłam sobie dzisiaj mleko owsiane czekoladowe. Po prostu ja w ogóle uwielbiam czekoladę. W sensie uwielbiam wszystko, co czekoladowe. Lody, jakieś kremy, same czekolady nie do końca, ale wszystko tak jakby czekoladowe to jest subcio i zaraz spróbuję, bo jestem na maksa ciekawa, jak będzie to smakowało z kawą. Pokażę Wam tylko ten mleczny napoik czekoladowy. Jest pycha. Kawa smakuje naprawdę super, więc bardzo Wam polecam. On jest taki malutki, bo to jest 330 ml, ale ja takiego dużego bym na pewno nie wypiła, bo to jest przede wszystkim słodkie, więc bez sensu kupować taki duży karton, a taki maluszek to jest akurat super. Myślę, że na 2-3 kawy będzie jak znalazł. Bardzo polecam, pycha. Moi drodzy, pokażę Wam mój hit, który właśnie do mnie dotarł. Po miesiącach noszenia aparatu w zwykłym plecaczku, w którym noszę sobie też komputer i inne rzeczy do pracy, w końcu dorobiłam się plecaka fotograficznego. No, powiem Wam, jest to duży progres. Czy sprawi to, że będę lepszym fotografem? Na pewno. Przynajmniej ja w to wierzę. Jest czat.
Możecie słyszeć szum dochodzący zza okna, ponieważ siedzę przy otwartym balkonie, więc dźwięki z ulicy mogą dobiegać. Zaczęłam, słuchajcie, czytać Muchomory w cukrze. Jestem na 60. stronie i tak zasadniczo póki co nie dzieje się nic. Poznajemy dopiero głównych bohaterów. Narracja prowadzona jest z perspektywy dziewczyny, która jest jakby w grupce znajomych, bo tak pokrótce, to jest historia właśnie takiej grupy świeżo upieczonych maturzystów, którzy decydują się na wyjazd taki wakacyjny po zakończeniu szkoły. No i jeden z nich, jeden z chłopaków z tej grupki podrzuca taki pomysł, aby pojechać do tajemniczego domku z drewna i szkła, który jak się okazuje jest domkiem w takiej głuszy w lesie i jest własnością przyrodniego brata tego chłopaka. No i póki co jakby widzimy przygotowania do tego wyjazdu, więc no, ciężko mi jest jeszcze cokolwiek o tej książce powiedzieć. Jak przeczytam więcej, to na pewno dam Wam znać, ale zasadniczo się tak płynie przez nią, bo jest pisana całkiem przyjemnym językiem, więc będę Wam update'ować. Moi drodzy, jestem na świeżo po przeczytaniu Muchomorów w cukrze i stwierdziłam, że od razu siądę i nagram Wam podsumowanie tej książki. Cóż, oceniłam ją na 2 gwiazdki na 5 na Goodreadsie i już Wam mówię, z czego to wynika. Zacznę może od tych rzeczy bardziej pozytywnych. Czy ona będzie mi się tu trzymać? O. Zacznę od tych rzeczy bardziej pozytywnych. Książka ma w sobie taką znowu mocną poetyckość i widać tutaj taką duszę artystyczną artystki, bo jeżeli nie wiecie, to Marta Bijan jest również wokalistką, jest uczestniczką programu bodajże X Factor którejś edycji, nie chcę teraz przekręcić, ale tak mi się wydaje. No jest w każdym razie wokalistką, jest muzykiem, więc ten artyzm i tą duszę artystyczną tutaj widać, więc absolutnie gdzieś tam nie umniejszam autorce umiejętności jakby pisania i umiejętności stwarzania jakichś takich ładnych fabularnie sytuacji.
I tak też tutaj było, bo było naprawdę bardzo dużo takich momentów, że czytało się to bardzo dobrze, bardzo z takim zaciekawieniem i momentami z takim troszeczkę też zatrzymaniem się i zastanowieniem się też nad sobą i nad tym, czy jakieś tam sytuacje, czy przeżycia głównej bohaterki też może nas nie dotyczą i czy może my też gdzieś tam nie jesteśmy jacyś zamknięci w sobie, czy też może nie potrzebujemy pomocy. No, jest tego całkiem dużo, ale przede wszystkim absolutnie to nie powinna być książka poniżej 16 roku życia, a ja bym nawet powiedziała, że to powinno być tak 17-18+. Jest tutaj mnóstwo szkodliwych rzeczy. Przede wszystkim alkohol leje się strumieniami. Jest codzienne non-stop palenie papierosów, spożywanie różnych innych substancji, również psychoaktywnych. Jedna była taka sytuacja, która mnie też totalnie rozwaliła. I myślę, że to chyba nie będzie spoiler, ale myślę, że powinnam o tym powiedzieć. Czyli sytuacja w momencie, kiedy bohaterka bierze nospę i popija ją alkoholem i jest to uznane jako za coś okej, bo ktoś kiedyś tak zrobił i nic mu nie było, więc jej też na pewno tak nie będzie. No kurde, tak się po prostu nie robi i czegoś takiego się nie umieszcza w książkach, które teoretycznie są literaturą młodzieżową. Więc powiem Wam, że jeżeli czytam na przykład teraz jakieś opinie w internecie i słyszę, że tę książkę kupują na przykład 10-11-latki dlatego, że ma ładną różową okładkę, no to coś tutaj poszło nie tak. I naprawdę powiem Wam szczerze, że jestem bardzo zdziwiona, bo rozumiem, że jest to wydawnictwo Young, ale dlaczego tutaj nigdzie nie ma zaznaczenia, że tego nie powinny kupować właśnie dzieciaki? Bo naprawdę jest tutaj mnóstwo szkodliwych rzeczy i ta książka może wywołać bardzo dużo złego, jeżeli będą ją czytały faktycznie dzieciaki. Bo ja, no, mając lat tyle, ile mam, nie czułam się z tym komfortowo, z tym, co się tutaj gdzieś tam działo, z tym, jakie tematy były poruszane i zakończenie to w ogóle jest no, jedna wielka masakra i takich sytuacji to naprawdę nie powinno się umieszczać w książkach z literatury młodzieżowej, bo jest to, no, to było tak odrealnione w pewnym momencie i no nie, no po prostu takich rzeczy się nie robi, więc tak jak mówię, oceniłam ją na 2 gwiazdki, głównie właśnie za tą taką troszkę poetyckość i taką momentami jakąś taką zwiewność, ale generalnie no coś tutaj naprawdę poszło ewidentnie nie tak, ale cieszę się, że to przeczytałam i gdzieś tam się sama też o tym przekonałam. Jeżeli macie w swoim otoczeniu kogoś właśnie no, dużo, dużo młodszego i ma jakiś zamiar albo wpadnie na pomysł, żeby to przeczytać, no to nie pozwólcie mu na to, bo naprawdę może na tym zrobić dużo krzywdy. Stwierdziłam, że po prostu widzicie, że jestem trochę rozemocjonowana i tak może czasami bez ładu i składu to opowiadałam, ale stwierdziłam, że usiądę i tak na żywo, na świeżo Wam o tym powiem, bo no rozwaliło mnie to po prostu konkretnie I nie lubię bardzo takich sytuacji, jeżeli chodzi właśnie o książki czy o wydawnictwa, także troszkę się tym zawiodłam. Wróciłam właśnie z Biedronki i stwierdziłam, że muszę Wam opowiedzieć historię, która właśnie mi się przydarzyła, bo po prostu śmieję się na samą myśl, jak tylko sobie to przypominam. W dużym skrócie mam zastrzeżoną kartę i czekam na wydanie nowej, więc wszędzie teraz muszę płacić blikiem albo przelewem, więc tak też chciałam zrobić właśnie w Biedronce. Stoję sobie przy kasie samoobsługowej, ponabijałam sobie już wszystko, no i biorę telefon, chcę włączyć blika, kręci mi się, kręci, w ogóle mi się nie otwiera aplikacja internetu, aplikacja banku, więc ją przeładowuję jeszcze raz, żeby mi się to włączyło, żebym mogła sczytać blika, nic się nie dzieje. No i tam na tych kasach samoobsługowych był taki pan obsługujący i pytam go, czy mogę podejść do okna, bo nie mam tutaj zasięgu i nie mogę włączyć w ogóle nawet aplikacji banku, żeby sobie sczytać blika. On mówi, spoko, niech pani sobie podejdzie. Podchodzę do okna, znowu jest to samo, nadal mi się kręci, kręci, aż wyłączyłam telefon, przełączyłam go, bo myślę, może mi się po prostu zaciął telefon, a to nie jest problem jakby z aplikacją czy tam z internetem. Wyłączyłam, włączyłam, też się nic nie dzieje. Pytam się tego pana, czy tutaj może jest jakiś problem z internetem, bo w ogóle mi się aplikacja nie otwiera. On mówi, no niestety tak i jest duże prawdopodobieństwo, że pani po prostu blikiem nie zapłaci, bo nie ma internetu. Ja mówię, kurde, i co ja mam teraz zrobić? A on mówi, wie pani co? Ale możemy zrobić tak, że pani wyjdzie ze sklepu, złapie sobie tego blika, złapie sobie internet, pokaże mi pani przez szybę tego blika, ja pani wpiszę. Ja mówię, dobra, <laughs> zrobimy tak. Wyszłam, słuchajcie, z tego sklepu, poszłam prawie cały sklep, bo te kasy samoobsługowe są jakby na samym końcu, więc trzeba było wyjść i praktycznie iść do samego końca. Od razu włączyła mi się aplikacja, więc ja sobie włączyłam tego blika i <laughs> przez szybę pokazałam panu kod. On mi wpisał na kasie i zapłaciłam. No po prostu hit roku. Moi drodzy, montuję ten film i okazało się, że się z Wami nie pożegnałam, więc robię to z tego miejsca. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie coś po sobie i widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Pa, pa!